Halo, właśnie tutaj widać tego małego seagull. Jest brązowawy, a z tyłu może jest jego matka. On właśnie teraz musi sobie sam radę dawać. Się czyści, ładnie się czyści. Ja nie wiem, czy one były z dwadzieścia lat temu w Polsce, o trzydzieści, bo ja ich nigdy nie widziałam. Ja zawsze widziałam takie małe mewy, takie jak tu są. Widzicie Państwo? One się tu teraz czyszczą. Może oni je przedstawili tutaj. No fajnie tu jest. Tam z tyłu płynie taki statek piracki po zatoce. Może on wyruszył z Gdyni, bo tam na lewo jest Gdynia. Gdynia jest ładnym miastem, tylko że to jest takie nowsze ma, e, e, miasto. Nie ma takich starych kamienic zabytkowych. Nie wiem, kiedy Gdynia powstała, ale w sumie ja lubię Gdynię. Tam jest taki market. Fajne rzeczy zawsze sprzedawali, dużo owoców, warzyw. Także było fajnie. No i tam są dobre takie bary. Bary takie. I jest port i przed portem i tak na prawo tam jest plaża. Fajnie tam. Mój mąż tak nie lubi Gdyni. Mówi, co tam jest, ale ponieważ ja zawsze tam jeździłam od małości, ja kocham Gdynię, ja kocham Trójmiasto, Sopot, Gdańsk, Gdynia. Fajnie tu jest. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że te wideo, ci się, te filmiki Państwu się podobają, takie krótkie. Bo będzie łatwiej oglądać i coś spamiętać, jakieś wyrazy. Proszę, subskrybuj mnie i podziel się z moim wideem z twoimi przyjaciółmi, friends, rodziną. Bardzo dziękuję, do widzenia.